Cześć, wybraliśmy się dzisiaj do zagadkowego miejsca, którego ogrom aż przeraża. Jest to bardzo wielka podziemna sieć korytarzy i czegoś na wzór magazynów. W roku 1870 istniała tutaj fabryka mydła i świec. Jednak jest to dla nas miejsce zagadkowe, ponieważ ciężko nam uwierzyć, że tak ogromna przestrzeń mogła służyć tylko tej fabryce.
Chciałbym, żebyście zobaczyli to na własne oczy. 1 hektar podziemi, bardzo dobrze zachowanych. Wszystko jest sklepienia, ściany, wszystko jest ceglane, dokładnie porobione. Bardzo ładne, grube mury, podziemia dwukondygnacyjne. W tych podziemiach są olbrzymie, wysokie hale. Według mnie datowane to jest ta budowla na 1870 rok. Spójrzcie na to, jak to jest pięknie zachowane. W doskonałym niemalże stanie.
Wielkość tej budowli przeraża. Ona kładzie na kolanach. To jest ogromna budowla, ogromna dwukondygnacyjna budowla podziemna. Olbrzymie hale, olbrzymi korytarz. Tu od kilku stron można było furmanką wjechać, później już samochodem. To działało, to nawet działało w latach 80., do końca lat 80. tutaj działało to. Te bunkry po części były zajmowane przez firmę, która zajmowała się rybołówstwem.
Podziemia na dzień dzisiejszy są w bardzo dobrym stanie. Jest to spowodowane niewiedzą mieszkańców o ich istnieniu, ale również doskonałemu systemu wentylacji tego miejsca. Bądź na bieżąco i zasubskrybuj kanał historypl.